Electric power.
Cześć, witam wszystkich na kanale Electric Queen. Ja mam na imię Daria, jeżeli jeszcze się nie znamy. A w dzisiejszym odcinku konsola Xbox trzysta sześćdziesiąt z kodem błędu E siedemdziesiąt dziewięć. A to jest Gucia. Gucia Was pozdrawia. Zapraszamy serdecznie do oglądania. Dobrze, odpalimy sobie konsolę. Zobaczcie, zielona dioda. I po czterech około sekundach dioda w kolorze czerwonym i na ekranie pokazuje się komunikat E siedemdziesiąt dziewięć, błąd systemu. I o ile moglibyśmy zrobić w tym przypadku tak, że wyciągamy sobie dysk z tej konsoli, odpalamy konsolę i jeżeli ona się normalnie odpali, no to wiadomo, że coś z tym naszym dyskiem jest nie tak. I można by było sformatować dysk, wsadzić z powrotem i powinno to zadziałać. No nie zawsze, ale można by się pokusić o, o taką metodę tutaj. Natomiast w tej konsolce ja wyciągnęłam dysk i to już jest też po włączeniu dalej ten nasz komunikat E siedemdziesiąt dziewięć wyskakuje. Także jest to inny problem, na pewno nie jest to problem dysku, więc zabieram się za rozbieranie konsoli. Gdzie są moje śrubokręty? Dysk już wyciągnęłam wcześniej, tak jak Wam mówiłam. Dobra.
To gumeczka. Dobra, odepniemy sobie tutaj tą szufladę na dysk. Dobra. Tu mamy odpięte, odpięte. Ściągniemy sobie to. Ok. I odwrócimy. I wykręcimy sobie teraz wszystkie pozostałe śruby. Mamy. Dobra. Pyk. Na bok. Dobra, to mam odczepione. To ściągniemy. Ok. Dobra. Konsolka rozebrana, płyta główna, jak widzicie, to jest Corona V dwa z R G H. Może wcześniej zauważyliście, że obudowa nie jest od tej, tej płyty głównej, po prostu obudowa jest ze starszej konsoli. No i co tutaj, słuchajcie, będę robiła? Ten kod błędu siedemdziesiąt dziewięć spowodowany jest prawdopodobnie tą pamięcią N A N D albo mostkiem południowym. A zwłaszcza, że konsola ma R G H, no to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że raczej ta, ta pamięć N A N D się wywaliła. W związku z tym, że, że mostek południowy to jest grubsza robota i ja tego nie robiłam, także zaczynam na pewno od wymiany tej pamięci N A N D. Mam całe szczęście oryginalny wsad od tej konsoli, także nie będę teraz zgrywała tej pamięci, ponieważ ją po prostu posiadam. Także zabieram się do wylutowania tej kości N A N D. To jest pamięć N A N D, którą teraz wylutuję, czyli potrzebuję sobie tutaj topnika dać po prawej i po lewej stronie. Dobra, tutaj włączymy sobie nadmuch. Przygotuję sobie coś do podważenia. Gorące powietrze. Dobra, mam.
trzysta, zaraz Wam powiem, na ile mam ustawione, bo nie pamiętam, na trzysta osiemdziesiąt stopni. Pierw sobie przygrzeję lewą stronę. Grzeję. Delikatnie podważam. Dobra, tą stronę mam, słuchajcie, odlutowaną. Bardzo ładnie poszło. Poczekam, aż zastygnie ta cyna, żeby mi się z powrotem to nie przykleiło. Ok. I druga strona. Dobra, poszło, słuchajcie, poszło elegancko. Także odkładam sobie na bok. Teraz plecionka i oczyścimy te pola. Odpalam lutownicę.
That's what I'm talking about.
Myślę, że jest ściągnięta ta stara cyna. Teraz sobie to przemyję. O kurde, córka moja dzwoni. Aha, tu dzwoni, dobra. Zawracają dupę. Wzięłam sobie do czyszczenia, wiecie co sobie wzięłam? Terpentynę bezzapachową. A zaraz to poprawię jeszcze alkoholem izopropylowym elegancko. Dobra, teraz alko wjeżdża. Szczoteczka.
Podsuszamy. Odtłuszczone i będę mogła za chwilę przylutować nową kość N A N D, którą pozyskałam z dawcy. Z dawcy, że już sobie ją biorę. Tutaj już Wam pokazuję. To jest oto ona, jeszcze brudna, więc będę ją, e, przeczyszczę ją sobie i będę ją zaraz tutaj montować. Od razu się przyjrzymy, czy mają, czy wszystkie nóżki są proste. Także zaraz ją będę jeszcze oglądać, a, ale najpierw ją przeczyszczę. Kurczę, tutaj mi się wata mi się tutaj odczepiła. Żeby tu wszystko było czyściutkie. Tak sobie patrzę na nią. Wydaje się, że te wszystkie nóżki są proste, chociaż te, mm, te zewnętrzne, te narożne, to sobie jeszcze poprawię delikatnie. Tutaj ta nóżka w prawym dolnym rogu i w lewym górnym rogu. No taka troszeczkę nie za bardzo, powiem Wam, jest prosta. Chociaż ta już bardziej prosta niż ta górna. Delikatnie ją odegnę. Dosłownie o tak. I tu, o kurde, tu za mocno, dobra. Jeszcze sobie spojrzę na, na tą stronę. No teraz to sobie narobiłam pięknie. Teraz to sobie narobiłam. Zobaczcie. Teraz mi się oderwie i będzie dopiero akcja. Dobra. No trochę jest krzywa, no. Na dół, na dół troszkę. No dobra. Teraz sobie przemierzymy, czy nóżki wszystkie będą pasowały. Dobra, tak odwrotnie. Odwrotnie to robimy. Tak.
Tu ma być tak. Przecież. Złapię sobie teraz jakieś te, te, te rogi, żeby mi się to nie, nie odczepiło. I tutaj mam jeszcze, dobra, wezmę sobie trochę, dobra, topnikiem sobie tutaj, dam sobie topnika. No i źle zrobiłam. No i nie, no i widzicie, nie zmieniłam sobie grotu. A już sobie tu trzymam. I taka to robota, no. I muszę znowu to pozycjonować, no. Takie nieprzemyślane te ruchy. Ała! Kurwa, oparzyłam się. No nienormalna jakaś jestem. Po co ja się tak śpieszę? Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra. Okej. O kuźwa. Dobra, złapało mi dwa piny, ale dobra, nie będę się tym na razie, na razie stresować. Mam złapane, teraz sobie złapię tu. Palec odkładam. Dobra. Tylko delikatnie, tak żeby to się mi kurde nie przesuwało, nie?
Yes.
That's what I'm talking about. Let's get 'em!
Yes.
That's what I'm talking about. Let's get 'em.
Yes.
Let's get 'em. Let's get 'em.
Get on.
That's what I'm talking about.
Mam nowy NAND na mojej płycie głównej i teraz użyję sobie do jego programowania tego X-Flashera trzysta sześćdziesiąt. W pierwszej kolejności przylutujemy przewody programatora według schematu, który widzicie na zdjęciu w prawym dolnym rogu.
Do programowania potrzebny jest zasilacz, więc podpinam sobie zasilanie, przewody do programatora i programator podpinamy do komputera. Na komputerze uruchamiamy program JRunner. Wybieramy oryginalny wsad z mojej lokalizacji w komputerze. Sprawdzamy, czy konsola jest podłączona. Jest, napisane, że jest podłączona korona. Wybieramy R G H trzy zero. Budujemy wsad i wgrywamy wsad. Słuchajcie, ja Wam pokazałam, jak się programuje w przypadku R G H, bo w przypadku samej zmiany kości bez modyfikacji nie tworzymy w programie JRunner wsadu pod R G H, tylko wgrywamy czysty wsad, o ile taki oczywiście posiadamy. I jest taka ważna zasada, to posiadać zawsze zgrany i zapisany wsad N A N D w bezpiecznym miejscu. Do konsoli wpięłam sobie już dysk, czas na testy. No i zobaczcie, to jest bardzo dobra wiadomość, czekamy. Dobra, konsolka się odpaliła, super. I teraz czekamy na dysk. Jest. Dysk odpalił. Gierki się wyświetliły. Super. Naprawa udana. I to już dzisiaj na tyle. Żegnam się z Wami. Pa, pa, pa. Do następnego.